W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G dwa A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Gothic Remake otrzymał wreszcie pełnoprawny zwiastun w formie cinematika prezentującego nam brutalny i dołujący obraz Górniczej Doliny, a konkretnie Starego Obozu, będącego centralnym punktem kolonii karnej. Przygotowując materiał analizujący to, co zaprezentowali nam twórcy, celowo nie oglądałam żadnych innych filmów rozkładających trailer na czynniki pierwsze. Wszystko po to, by dać wam bardziej naturalny obraz moich przemyśleń i tego, co udało mi się wychwycić na prezentowanym materiale. A muszę przyznać, że jest co oceniać. Jeżeli interesuje Was ta tematyka, to nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do obejrzenia dzisiejszego filmu. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Zwiastun otwierają nam oczywiście loga twórców, dlatego warto się wsłuchać w to, co słyszymy w tle. A jest to motyw muzyczny nawiązujący do oryginalnych soundtracków z gier z serii Gothic. Nie jest też tajemnicą, że muzykę do remake'u tworzy ten sam kompozytor, czyli Kai Rosenkranz, o którym wspominaliśmy przy okazji poprzednich filmów. Do tego dochodzi dźwięk krakania kruka bądź wrony i to właśnie to stworzenie widzimy jako pierwsze na ekranie. Ptak podlatuje do trzymanego w klatce ludzkiego szkieletu, którego oskubuje z resztek tkanek zawieszonych na ramieniu. Można więc założyć, że był to kopacz lub strażnik, który został w ten sposób skazany na śmierć po zmianie władzy w zamku w Górniczej Dolinie. Co ciekawe, jeżeli chodzi o te szkielety w klatkach, to był już taki element w pierwszych Gothicach. Wygląda więc znajomo. Kamera zjeżdża w dół, a my orientujemy się, że jesteśmy w bramie głównej do starego obozu. Tutaj też poznajemy bohatera tego trailera, a jest nim... No właśnie. Jak przyznali twórcy, nie jest to bezimienny, a zupełnie ktoś inny, być może postać, którą spotkamy w grze. W każdym razie człowiek ten jawi nam się jako obozowy cwaniaczek i lekkoduch, kiedy przechodzi przez bramę i podkrada jabłko z wozu. Wtedy też w naszych uszach rozbrzmiewa motyw przewodni Gothica, konkretnie ulepszona i zremasterowana wersja soundtracku Starego Obozu.
Do the same if I had that luck. Hey! What?
Śledząc to wszystko z ramienia bohatera, widzimy częściowo zrujnowany zamek, który o dziwo w oryginalnej grze nie był aż tak zniszczony. Według lore był to zamek, gdzie stacjonowali żołnierze kontrolujący pracę w okolicznych kopalniach jeszcze przed powstaniem bariery. Można sądzić, że uszkodzenia w murach są wynikiem o wiele cięższych walk w obozie i znacznie bardziej krwawej batalii między strażnikami a skazańcami. Oczywiście widać też, że stary obóz tętni życiem. Jeżeli się przyjrzymy, zauważymy wszechobecnych cieni, jak i kopaczy. My z bohaterem wchodzimy jednak w alejkę prowadzącą w kierunku areny.
Tam też jesteśmy świadkami brutalności i bezprawia, jakie na co dzień panują w starym obozie. Nasz zawadiaka kradnie strażnikowi sakiewkę i udaje się w kierunku areny, gdzie mija Snafa, gotującego dla społeczności. Co ciekawe, pada tam jego imię, które wypowiada kopacz, następnie przepędzony przez kucharza. Widać też, że racje żywnościowe kontroluje stojący pod chatą cień. Gdy między głodnymi skazańcami dochodzi do walki, ten sam cień wyciąga miecz i na oczach wszystkich zabija bądź ciężko rani jednego z walczących. W tym miejscu warto też zwrócić uwagę na muzykę, która świetnie dopasowuje się do tego, co dzieje się na ekranie.
Was that? Sorry, you fucking twat! Mess him up! Time to put that booty to good use.
Można założyć, że w grze będzie działała podobnie, co jest raczej oczywiste i standardowe dla gier R P G i występowało już w oryginalnych grach z serii Gothic. Towarzysząc bohaterowi wreszcie docieramy do areny, która, jak zapowiedzieli twórcy, wygląda o wiele lepiej niż w pierwowzorze. Przede wszystkim jest znacznie większa i widać, że to głównie wokół niej skupia się życie obozowej gawiedzi. Kamera porusza się płynnie i kątem oka możemy dostrzec toczącą się w dole walkę ognistego jaszczura z półnagim gladiatorem. Bestia wygląda całkiem ciekawie i bardzo podobnie do oryginalnego potwora. Jednakże najbardziej z tej remake'owej imersji wybija mnie dźwięk towarzyszący obrażeniom walczącego. Jest to ten sam odgłos używany w dwóch pierwszych Gothicach, co stanowi dość oczywisty easter egg, ale niekoniecznie pasuje do całej sceny. To, o czym również warto wspomnieć, to wygląd widocznej na niebie bariery, która mocno przypomina tę z pierwowzoru, co jest oczywiście dobre i przypomina nam, że mamy do czynienia z uniwersum Gothica, które przecież tak bardzo kochamy. W każdym razie nasz bohater dołącza do kibicujących, lecz niespodziewanie zostaje zaatakowany przez strażnika, którego wcześniej okradł. Ekran gaśnie wraz z uderzeniem jego głowy o barierki, a my widzimy obracające się logo serii. Szczerze mówiąc, zabrakło mi tutaj jakiejś bardziej charakterystycznej dla Gothica melodii. Coś na wzór zwiastunów z Wiedźmina trzy. Niemniej jednak całość oceniam bardzo dobrze. Podoba mi się brudna i pylista paleta kolorów Górniczej Doliny, którą zresztą obiecywali nam twórcy. Raz jeszcze podkreślę, że bohater, z którym odbyliśmy ten spacer po obozie, to nie bezimienny. Ten, wierząc deweloperom, będzie miał swój charakterystyczny ścięty kucyk. Oczywiście taki zabieg jest po to, by mieć co pokazywać przed premierą, dlatego możemy się spodziewać, że wygląd bezimiennego zostanie dopiero zaprezentowany, by nieustannie napędzać hype przed premierą Gothic Remake. Sądzę też, że nie jest to jedyny zwiastun, jaki przyjdzie nam jeszcze zobaczyć.
Ogólnie jest bardzo dobrze. Brutalnie szaro i szorstko. No i właściwie takimi słowami można określić też i pierwszego Gothica. Widać, że ludzie z Alkimia Interactive wzięli sobie do serca opinię fanów i kompletnie przebudowali wygląd gry. Wiadomo, że to tylko cinematic i gra będzie wyglądała nieco gorzej, ale i tak jest nieźle. Trochę przeszkadza mi fakt, że twórcy stale pokazują jedynie stary obóz i ewentualnie nowe wizerunki potworów. Niewiele wiemy na temat obozu na bagnie, a jeszcze mniej o nowym obozie. Jeżeli chodzi o ten pierwszy, to widzieliśmy już zbroje osób z bractwa. Jedna z takich postaci pojawiła się też w najnowszym trailerze. Nie wiemy nic natomiast o wyglądzie nowego obozu. Miejmy nadzieję, że oba te miejsca nie zostaną potraktowane po macoszemu i wzorem oryginału dołączenie do nich będzie równie ciekawie jak dołączenie do starego obozu. Miejmy nadzieję, że to, o czym mówię, zostanie uwzględnione w kolejnych zwiastunach. Pytanie tylko, jak będzie wyglądał gameplay? Niestety zaprezentowany materiał nie mówi nic na ten temat. Miejmy nadzieję, że dziwne aspekty z dema rzeczywiście poszły do kosza. Jeżeli oprócz klimatu i wpływającej na niego muzyki twórcy zadbają o pozostałe aspekty, to Gothic Remake z pewnością stanie się mocną pozycją w branży gier R P G, w którą z całą pewnością zagram. I jak zwykle jestem ciekawa, co wy sądzicie o tym zwiastunie. Czy czujecie w nim ducha starego, dobrego Gothica? Czy na ekranie znalazło się wystarczająco dużo drewna? Dajcie znać w komentarzach, bo chętnie zapoznam się z waszymi opiniami. Jeżeli interesuje was temat Gothica Remake, to nie zapomnijcie sprawdzić poprzednich filmów, w którym poruszyliśmy temat zmian względem oryginału i wprowadzanych cyklicznie informacji o postępach prac nad grą. Jeśli materiał wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z wami żegnam, a wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!